Dzień dobry, Anna Tranowska, witam Państwa we wtorkowe popołudnie i zapraszam do oglądania Kuriera Ostrowieckiego. Kolejny obiekt przemysłowy znika na naszych oczach powoli. Do historii przechodzi jeden z największych zakładów odzieżowych naszego miasta, Wólczanka. Dzięki pasjonatom historii udało się uratować jedynie neonowy napis.
Dla wielu ostrowczan neon, jaki widniał na jednym z dwóch budynków Wólczanki przy ulicy Żabiej, był symbolem świetności nie tylko tej firmy, ale i miasta. I najprawdopodobniej był to już ostatni taki element w scenerii Ostrowca.
Ten element był bardzo charakterystyczny i po prostu mógł zniknąć z przestrzeni miasta, więc zadziałaliśmy. Tutaj też inspiracją był trochę Maurycy Gomulicki, który odwiedzał na zaproszenie BWA Ostrowiec i on zwrócił na niego uwagę. On sam pracuje w neonie, tworzy neony, prace wykonane w tej technice. No i zwrócił uwagę, że to jest, kurczę, jeżeli się tego zaniedba, to zniknie i potem będzie żal i nikt tego już nie odtworzy. Jak wiele takich elementów, jak niestety mozaika, która została skuta tu niedaleko na Dedeku i już jej nie będzie. Nie ma żadnej mozaiki w Ostrowcu.
To był także świetny przykład stylistyki reklamowej, jaka królowała w latach 70. ubiegłego wieku.
Jest to pamiątka jakaś wizualna, która jeszcze istniała w tkance miasta, którą wiele osób pamiętało, jak jeszcze ten neon świecił. Zresztą no, neony są przepięknymi elementami. Kiedyś no, reklamy, chociaż w zasadzie w PRL-u nie trzeba było się reklamować, to raczej było taka tylko szyld. Tworzą bardzo piękne światło. No teraz neonów już nie ma. Neony się poniszczyły w latach 90. i potem w następnych wszedł plastik i inne tworzywa do reklamy. On przestał istnieć, przestał świecić, ale te elementy zawsze gdzieś tam były na budynkach. Zresztą jeszcze jest parę w Ostrowcu samych takich konstrukcji, na których neony były umieszczone. A ten napis Wólczanka na Żabiej, który był na dawnej szwalni, no był w całkiem dobrym stanie. Zachowały się jeszcze te elementy szklane, te rurki, które właśnie dają to piękne światło.
Aktywiści, którzy zdemontowali i ocalili przed zniszczeniem ten neonowy napis, na razie nie mają pomysłu na jego dalsze wykorzystanie.
Trochę za wcześnie, żeby już o tym mówić. To dopiero w zeszłym tygodniu udało się sfinalizować tą całą akcję dzięki właśnie właścicielom, którzy dali nam zielone światło. Mogliśmy wreszcie zdobyć ten neon, ocalić go przed zniszczeniem. Teraz już by się go tego nie dało zrobić, bo budynek, przez który się przechodziło na dach, został wyburzony.
No, także to, co będzie się z nim działo, to jeszcze czas pokaże. Na razie udało nam się go ocalić.
Zdemontowane litery tworzące napis Wólczanka spoczęły więc w magazynach i czekają na renowację.
W Zakładzie Doskonalenia Zawodowego odbyło się podsumowanie realizacji projektu stawiającego sobie za cel połączenie nauki z praktyczną nauką zawodu. Jest to projekt pilotażowy finansowany przez Urząd Marszałkowski w Kielcach.
Projekt Innowacyjny Model Kształcenia Praktycznego był wyjątkowy pod jednym względem. Strona praktyczna, a więc znaczna część zajęć odbywała się w zakładach pracy pod okiem specjalistów, na co dzień wykonujących zadania, z którymi zapoznawano słuchaczy Zakładu Doskonalenia Zawodowego.
Jesteśmy na etapie realizacji dużej ilości projektów, zarówno w działalności szkolnej, jak i w działalności pozaszkolnej, ale nas najbardziej interesują projekty obecnie dla uczniów, które skupiają się na dualnym kształceniu. Jesteśmy na półmetku realizacji projektu Innowacyjna Edukacja – Nowe możliwości zawodowe. Projekt nazywa się Dualny System Kształcenia 3D, w którym to podjęliśmy współpracę z pracodawcami z terenu powiatu ostrowieckiego.
Realizowany przez Ostrowiecki Zakład Doskonalenia Zawodowego projekt miał także pionierski charakter. Był to jedyny taki pomysł realizowany na terenie całego kraju.
Prowadzi taki pilotażowy projekt na terenie województwa świętokrzyskiego. Jest to jedyny projekt na terenie całej Polski. Projekt zakładał właśnie grantobiorców, którzy wymyślą model kształcenia dualnego na terenie szkół w województwie świętokrzyskim. My przystąpiliśmy i do pierwszej edycji, i do drugiej edycji. A tak, teraz mnie słychać? Do pierwszej edycji i do drugiej edycji. No i wygraliśmy. Nie ukrywam, co nas bardzo cieszyło. W pierwszym grancie wzięło udział, tak jak wcześniej wspominałam, 68 uczestników i uczestniczek, w tym osoby z niepełnosprawnościami, będąc precyzyjnym, i w drugiej edycji 99 uczniów, kobiet i mężczyzn, też osoby z niepełnosprawnościami.
Zakład Doskonalenia Zawodowego prowadzi edukację w trzech kierunkach, które dają największe szanse na znalezienie zajęcia na rynku pracy. Taka oferta to świadomy wybór, który pozwala na wszechstronny rozwój słuchaczy, nie tylko na poziomie teorii, ale również poprzez zagraniczne staże.
Mamy trzy kierunki kształcenia: technik informatyk, technik logistyk i technik usług fryzjerskich. Jesteśmy małą szkołą, która ma 187 uczniów. Dbamy o to, ażeby do każdego ucznia było podejście indywidualne, znamy każdą osobę, jej potrzeby, piszemy dużą ilość projektów jako szkoła, w tym też projektów partnerskich zagranicznych, żeby młodzież jak najwięcej zdobyła kwalifikacji i kompetencji dotyczących właśnie ich przyszłego zawodu i odnalezienia się na rynku pracy. Ja powtarzam przy każdych spotkaniach i z rodzicami, i z młodzieżą to, że chciałabym, żeby młodzież została na ostrowieckim rynku, żeby zostali tak wykształceni, żeby móc podjąć tutaj pracę, zasilić tą klasę właśnie, klasę średnią, która pracuje w hurtowniach, w magazynach. To są też firmy, które świadczą usługi naprawcze, ale też firmy produkcyjne. Dlatego zależy nam, żeby projekty dawały oczywiście współpracę z pracodawcami, ale też kwalifikacje i kompetencje uczniom.
Tym, co mogło zachęcić pracodawców, którzy przystąpili do współrealizacji tego programu, było wsparcie finansowe na zakup niezbędnego wyposażenia koniecznego do prowadzenia szkoleń zawodowych dla słuchaczy ZDZ-u.
Oczywiście wsparcie dla pracodawców też ten projekt gwarantował w postaci przygotowania instruktorów praktycznej nauki zawodu, jeśli chodzi o kursy pedagogiczne, ale też pracodawcy dostali wsparcie w postaci wyposażenia do 50 tysięcy na zakupy sprzętu oraz materiałów edukacyjnych, które będą służyć właśnie dualnemu kształceniu. Oczywiście trzeba pokonywać pewne problemy po drodze, wszyscy się tego uczymy, ale tak jak mówiłam na wstępie, chciałam jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować firmom, które wzięły udział w projekcie. Są to firmy Miejskie Przedsiębiorstwo Robót Drogowych w Ostrowcu Świętokrzyskim, następnie Nowe Technologie w Ostrowcu Świętokrzyskim, firma informatyczna, Telewizja KRZEMIONKI w Ostrowcu Świętokrzyskim, następnie Miejskie Zakłady Komunikacji w Ostrowcu Świętokrzyskim i firma Metalowiec też z Ostrowca Świętokrzyskiego.
Zakończone zajęcia praktyczne mają podnieść nie tylko jakość kształcenia, ale przede wszystkim uatrakcyjnić program nauczania i ułatwić odnalezienie się na współczesnym rynku pracy absolwentów tej szkoły. Z uwagi na wielkość grantu druga część tego pomysłu będzie realizowana w maju przyszłego roku.
Dobiega końca termomodernizacja bloków w spółdzielni mieszkaniowej KRZEMIONKI. W bieżącym roku nową estetykę zyskało kilka następnych budynków. W kończącym się roku udało się wykonać termomodernizację bloków na osiedlach Rosochy i Patronackie. Bloki zyskały estetyczny wygląd, a co ważne, w mieszkaniach jest cieplej. To z pewnością będzie miało przełożenie na niższe rachunki za ogrzewanie.
W ubiegłym roku w ramach drugiego etapu termomodernizacji budynków nr 15 i 16 na osiedlu Patronackim spółdzielnia zleciła docieplenie ścian, malowanie elewacji, wymianę stolarki okiennej w klatkach i w piwnicach, a w tym roku zostały wyremontowane balkony. Na ukończeniu jest także termomodernizacja bloków nr 26, 27 i 28 na osiedlu Patronackim. W tym roku kompleksowy zakres prac został wykonany również na blokach nr 11 i 12 na osiedlu Patronackim. Docieplono ściany budynków, została pomalowana elewacja i wyremontowane daszki wiatrołapów, a w klatkach i w piwnicach jest nowa stolarka okienna. Z kolei na osiedlu Rosochy na nieruchomościach nr 99 i 100 spółdzielnia w tym roku zleciła pierwszy etap termomodernizacji. Zakres zadań polegał głównie na dociepleniu ścian. Prace na tych blokach będą kontynuowane w przyszłym roku. Zarząd spółdzielni jeszcze nie określił szczegółowego zakresu zadań zaplanowanych do realizacji w 2020 roku.
Pewne jest, że dokończona zostanie termomodernizacja bloków nr 105 i 111 na osiedlu Rosochy. Z kolei na osiedlu Stawki będą zarezerwowane fundusze na remont balkonów i elewacji w budynku nr 16.
Siatkarki KSZO rozpoczęły rundę rewanżową od przegranej z rówieśniczkami ze Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Szczyrku. To była już siódma z rzędu porażka naszej drużyny. W spotkaniu nie mogła zagrać zmagająca się z anginą Emilia Piotrowska i w roli środkowej musiała zagrać Kamila Dyduła.
Niestety mecz pokazał, że zespół KSZO jest w głębokim kryzysie. Zawirowania finansowe klubu i odejście wielu podstawowych zawodniczek mają bezpośrednie odbicie na parkiecie podczas ligowych rozgrywek. Wyniki poszczególnych setów odzwierciedlają zdecydowaną przewagę siatkarek ze Szczyrku. Rywalki naszego zespołu skutecznie atakowały i grały dobrze blokiem, a KSZO popełniał zbyt dużo błędów własnych, by myśleć chociażby o ugraniu jednego seta. Efektem takiej gry była gładka przegrana 3-0 w poszczególnych setach do 17, do 12 i do 18.
Na pewno nie wyglądało to dla oka kibica za ciekawie. Z mojej perspektywy były momenty lepsze i były momenty gorsze. Na pewno dziewczyny starały się ze wszystkich sił walczyć o każdy punkt, co pokazały też w poszczególnych akcjach. No niestety nie udało się. No cóż więcej mogę powiedzieć? No zmagamy się z drobnymi problemami fizycznymi. Dzisiaj nasza młoda środkowa nie mogła zagrać z powodu anginy i tak przyszła nam pomóc. Wspierała zespół, ale niestety ma anginę. Nie mogłem jej pozwolić grać dzisiaj. Mamy mikrourazy, gdzie doskwierają nam jednym dziewczynom bardziej, drugim mniej. No cóż, no dzisiaj było nas na tyle stać.
Panie trenerze, w drugim secie przegrywałem do 12. Czy w pewnym momencie nie trzeba było po prostu zdjąć te doświadczone zawodniczki, te trochę już ograne, a wpuścić tą młodzież, która stoi tu z tyłu i to tylko właściwie klaszcze przez cały mecz?
Staram się wpuszczać je na boisko, jak tylko jest możliwość. Wiem, że do 12 przegrywając mogły wejść na to boisko, z tym, że ja widzę dziewczyny codziennie na treningach. Widzę, co pokazują, widzę, jak się prezentują. No niestety nie przekłada się trochę to na mecze. Wydaje mi się, że też bardziej mentalnie tutaj troszeczkę nie radzą sobie też, ale no będziemy pracować nad tym. Na pewno nie jest łatwo, że przegrywamy mecz za meczem i w takim stylu, w jakim przegrywamy, też kibice są oburzeni, dziewczyny też to słyszą.
No tutaj wiele zależy teraz od głów, bo na treningach wygląda całkowicie inaczej. Cały tydzień przetrenowaliśmy bardzo dobrze, wychodziło wszystko. Przychodzi moment meczu i nagle nasza gra nie wygląda, w ogóle zmienia się wszystko.
Wydaje mi się, że grałyśmy w pewnych momentach naprawdę dobrą siatkówkę i szczerze myślałam, że wynik będzie nieco lepszy. Moim zdaniem popełniliśmy dużo swoich błędów. Na zagrywce przede wszystkim, ataki w aut na pojedynczym bloku, to takie rzeczy nie mogą się moim zdaniem przytrafić, jak jest taki mecz, gdzie musimy jakby te punkty pourywać. No i co mogę więcej powiedzieć? No, mam nadzieję, że kolejny będzie lepszy i postaramy się te błędy jakoś tak zniwelować do zera.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Kuriera Ostrowieckiego. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam jutro o stałej porze. Do zobaczenia.